Czy wiesz, że to, jak śpisz, wpływa na całe twoje życie? Sen to podstawa każdego żyjącego organizmu na Ziemi. Odpowiednia jakość snu wpływa serio na wszystko. Od nastroju i koncentracji po efektywność w działaniu i to, jak się przede wszystkim czujesz. Czy czujesz w ciągu dnia pozytywny vibe, czy masz ochotę wszystkich zabić? A oto cztery sprawdzone sposoby na regeneracyjny i szybki sen. Choć może być to dość trudne, to unikanie ekranów tuż przed snem pomoże w produkcji melatoniny. Drugi to rytuał wyciszenia. Prosty, relaksacyjny rytuał, który sygnalizuje ciału, że pora odpocząć. Zapala czerwone światło i chillujesz. Zrezygnuj z ekranu chociaż pół godziny przed snem, a poświęć ten czas na książkę lub przytulanie z bliskimi. Trzy to magnez, a dokładnie glicynian magnezu. Naturalnie wspomaga relaks mięśniowy i ułatwia zasypianie. I czwarty, odpowiednia temperatura. siedemnaście osiemnaście stopni, perfekcyjnie do tego, żeby zapaść jak najgłębiej w ten właśnie głęboki sen. Jeśli potrafisz spać tylko w cieple, to zrób chociaż mały krok w kierunku tego, aby to lekko obniżyć, a na noc po prostu załóż sobie skarpetki i będzie ok. I obserwuj mnie, bo więcej mówię o śnie, trikach i o tym, jak mieć więcej energii, aby móc robić to, co chcesz.